Siema, witam was w kolejnym filmie. Oczywiście zanim przejdziemy do materiału, zostawcie suba. No i tym razem szlamowe szuwary, które były przedtem siorbanymi. Ech, niestety to była jedna z moich ulubionych miejscówek w tym chapterze, która została niestety porwana. Tutaj była taka wielka, mm, taka ce, mm, taka rozpoznawalna fabryka z takim slarpem u góry. I ogólnie tutaj w tej wodzie, w tym miejscu, mm, tutaj b- można było się leczyć, niestety teraz tego nie ma. No i właściwie to tyle. No, ja tą miejscówkę bardzo lubiałem, tylko że no troszkę ją zepsuli. No ale co poradzić. Koniec rozdziału. Ma- Mam nadzieję, że dadzą coś podobnego. Lecimy do prezentacji.